Poczucie spontaniczne, 30-40% szans, że to się wydarzy. Poczucie. Będzie taki czas, być może, to zależy od wydarzeń po prostu. Widziałem to, że świątynie w Polsce będą przez jakiś czas chronione, szczególnie w trakcie nabożeństwa. To będzie związane z muzułmanami. Mam na myśli fizyczną ochronę. Widziałem przy wejściach mężczyzn, ale czasem też i kobiety. Być może WOT, być może coś podobnego. Czasem uzbrojonych, raczej bez mundurów, ale każdy wiedział i widział, i to było oczywiste, o co chodzi. To było związane z jakimś alertem albo z wcześniejszą jakąś sytuacją lub niebezpieczeństwem jej powtórzenia lub groźbami. Co ciekawe, widziałem, że wiernych wtedy było 2,5 raza więcej niż teraz i wiara ich była bardziej żywa.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w krótkim programie Raport Jasnowidza. Dzisiaj tylko jedno czy dwa wydarzenia plus jeszcze trzy poczucia, o których warto wspomnieć. Przejdźmy od razu do rzeczy. Tutaj mamy portal Onet, wiadomości onet.pl i czytamy artykuł z wczoraj. Akcja służb w okolicach Pieniężna. Rolnik odkrył balon z rosyjskimi napisami. Dlaczego w ogóle o tym wspominam? Bo to okazało się, że pojawia się w przeczuciach sprzed miesiąca, co zaraz Wam pokażę. Moje przeczucia nie były za bardzo publikowane, bo po prostu 2 miesięcy musiałem chodzić po szpitalach, do hospicjum, potem śmierć, pogrzeb i miałem troszkę zajętą głowę i w zasadzie jeszcze przez wiele, wiele długi czas będę jeszcze zajęty tymi rzeczami. Ale tak jak obiecywałem, audycję robić będę. Akcja służb w okolicach Pieniężna, tak? Czyli wczoraj rolnik odkrył balon z rosyjskimi napisami. Jak ustalił Fakt, w piątek po południu w okolicach Pieniężna, województwo warmińsko-mazurskie, rolnik odkrył balon z napisami rosyjskimi.
Sprawę zajmuje się wojsko. Według wstępnych ustaleń znaleziony obiekt to balon meteorologiczny, poinformował resort obrony. Wedle wstępnych ustaleń balon meteorologiczny, ale późniejsze ustalenia mogą być zgoła inne. Jak wydarzenia w okolicach Pieniężna komentuje policja i Ministerstwo Obrony Narodowej. Faktycznie dostaliśmy taką informację, że taki obiekt został przez mężczyznę ujawniony, został on zabezpieczony i przekazany wojsku, które teraz wyjaśni, co to był za obiekt. Czyli tak naprawdę nie wiemy, jaki to był obiekt i teraz dopiero ustalą, co to był za obiekt. Czyli generalnie, jeżeli ja pójdę sobie na spacer i znajdę w terenie obiekt, na przykład zabawkę, po prostu jakiś tam, nie wiem, kopareczkę do kopania piasku, to wojsko nie zabierze tej kopareczki, bo przyjedzie, zobaczy, no panie, przecież to jest tylko zabawka. Jeżeli policja znajdzie, nie wiem, no kurczę, porzucony, kradziony samochód, tak, no to nie przekaże tego kradzionego samochodu w wojsku, bo będzie wiedziało, że to jest kradziony samochód i weźmie go na lawetę i na parking policyjny. Więc jeżeli ktoś znajduje coś i wojsko to zabiera, to jednak coś to musiało być, że nie załatwia tego prokuratura czy ten, tylko jednak jest to jakoś związane z rzeczami militarnymi. To po prostu tak na czystą logikę wam tłumaczę, nie? Że świat nie jest taki prosty, jak nam tutaj opisują. No i tyle, ale to już tam nie chcę roztrząsać, nie chcę tutaj bić piany, tylko tak po prostu wam powiedzieć. No i tutaj piszą tak, że w okolicy Pieniężna akurat znajduje się 9. Braniewska Brygada Kawalerii Pancernej imienia króla Stefana Batorego, więc to by pasowało, żeby tam szpiegować. Resort Obrony podała pierwsze informacje, Resort Obrony podał pierwsze informacje w tej sprawie. Według wstępnych ustaleń znaleziony obiekt to balon meteorologiczny. Według wstępnych, tak jak powiedziałem. Sprawę badają odpowiednie służby. No okej. Poinformowało Biuro Prasowe Ministerstwa Obrony Narodowej. Tak, tutaj właśnie jest ten tweet bodajże z Ministerstwa Obrony Narodowej. No i teraz, czy takie zdarzenia miały miejsce w przeszłości? No i okazuje się, że miały miejsce w przeszłości, że 3 czerwca rolnik z Mazur zaalarmował służby, że na polu kukurydzy znalazł szczątki balonu. Jego zdaniem mogło być szpiegowanie Polski. No, zdaniem rolnika, no, <laughs> szpiegowanie Polski. Wiadomo, że różne legendy krążą. Pewnie miał rację, pewnie to są balony szpiegowskie i tyle. To jest jakby, no przecież jesteśmy w trakcie konfliktu. No i tutaj opisują tak, że w okolicy Białej Piskiej na Mazurach znaleziono szczątki małego balonu. Na miejscu zostały zabezpieczone przez policję, balon został zabrany przez wojsko do badań, czyli znowu został zabrany przez wojsko, tak? Czyli nie przez Polską Akademię Nauk, przez uniwersytet, politechnikę czy policję, prokuraturę, tylko przez wojsko. Według wstępnych informacji można wykluczyć, że jest to obiekt szpiegowski. Według wstępnych informacji, bo później się okaże, że jednak są informacje, które wskazują, że to jest obiekt szpiegowski, tak? Tylko po prostu najważniejsze jest to, że wszystkie informacje medialne, większość informacji medialna, która do Was trafia, jest ściśle selekcjonowana, bo za ich pomocą się steruje społeczeństwami, tak? Stąd jest cenzura, stąd jest akcja wyścigowej formuły Bolid 19 i wszelkich innych zdarzeń. Jakby po prostu media są opanowane przez właścicieli mediów, jakby, tak? Więc słyszycie to, co macie od nich słyszeć, jakby. I tyle. A ten, kto za dużo powie, to go kasują po prostu, no. A do czasu, kiedy skasują, to trzeba tak lawirować słowami. No i tyle. I tutaj mamy także, że choć według wstępnych ustaleń dowództwa operacyjnego wiele wskazuje na balon meteorologiczny, brzmiały wówczas pierwsze doniesienia. Wiele wskazuje na balon meteorologiczny. Słuchajcie, jeżeli jest balon meteorologiczny, to ja tak sobie myślę, że od razu widać, że jest meteorologiczny, nie? <laughs> I po prostu wszystko wskazuje na to, że jest meteorologiczny, a nie wiele wskazuje, że to jest balon meteorologiczny. No ale nie czepiajmy się. Dobra, czym jest balon meteorologiczny? No to chyba każdy z was wie, tak, że to po prostu balonik, tutaj pisze, że średnica dochodzi do 2 metrów, no ale są różne balony. Najważniejsze jest to, że w ogóle balony są wynoszone na orbity zbyt niskie dla satelitów, a za wysokie dla samolotów, tak? I to jest kwintesencja problemu po prostu, że od Ziemi jak się odrywamy, tak, to jest orbita, jakby latają ptaszki, helikoptery, samoloty, potem jest pusta sfera i potem dopiero satelity i w tej pustej sferze latają balony i się okazuje, że jest z nimi dość duży problem, nie? Myślę, że po prostu jak tutaj rozmawiam z kolegami właśnie to, kiedy były te akcje z balonami nad Stanami Zjednoczonymi, no to było oczywiste, że nawet i teraz w chwili obecnej najprawdopodobniej nad Europą znajduje się jakiś balon chiński, który bardzo ładnie sobie tutaj lata i wszystkich fotografuje, kameruje. Nie wierzę, żeby jakby w rejonie, gdzie jest teraz największy konflikt na świecie, nie operował ani jeden balon chiński, nie? Skoro operował nad Stanami Zjednoczonymi, nie? Francja, Anglia mają też potencjał nuklearny. W Europie kilka krajów korzysta z programu Nuclear Sharing, czyli na ich terenie znajdują się głowice nuklearne. Nie ma takiej możliwości, żeby nad Europą aktualnie nie było ani jednego balonu chińskiego. To po prostu na to wskazuje czysta logika, nie? Tylko jest pewna różnica. Amerykańcy strącili balon nad ich terenem, a u nas jest cisza, nie? U nas niby nie ma. To podobnie jak z tymi rakietami, co lądują w grudniu, a znajdują się w maju. <laughs> Ale to też okazało się, że zostało przepowiedziane, ale to już na inną audycję.
Dobra. Jedźmy teraz dalej. O właśnie, tutaj chciałem Wam pokazać, znaczy w ogóle tu napisałem SMS-a, słuchajcie, musicie zrozumieć, że tu napisałem SMS-a, to jest jakby tak, chciałem streścić rozmowę z moim przyjacielem, kolegą Mateuszem, archeologiem, takim naukowcem logicznym, raczej tam myślę, że niewierzącym, ale nie wykluczającym, że jakieś zjawiska, czy Pan Bóg, czy i zjawiska nadprzyrodzone istnieją. Zapewne dlatego, że miał pewnie do czynienia z paroma takimi przypadkami, których nie potrafi wyjaśnić. W sensie w kontakcie ze mną po prostu, nie? No i opowiadałem Mateuszowi rok temu właśnie, że nawet 2 lata temu, w sumie rok temu właśnie, że najprawdopodobniej jednak rakietki na Polskę będą spadać i że do tego będzie dążył i Łukaszenka, i Władimir Putin, żeby po prostu nas tutaj destabilizować i to będzie główny jego cel. Bo są też takie przepowiednie z 2020 roku właśnie, że ja tam przepowiadałem, że przez kilka, kilkanaście miesięcy wojny jeszcze nie będzie, ale że już tak nie będzie przyjemnie w Gdańsku, nie? No, nie licząc zamaseczkowanie tego wszystkiego, bo wtedy się odnosiłem do kwestii militarnych, chodziło o to właśnie, że później będzie coś takiego, że będą próbowali nas destabilizować, tak? Wystarczy jedna rakietka i już kapitał tak niechętnie będzie chciał tutaj deweloperkę w Gdańsku robić, jakby, nie? Dlatego mówiłem Mateuszowi, że sobie no prędzej czy później będą tu rakietki latać i to jest jakby nieuniknione po prostu, nie? To było na logikę, ale też mówiło to moje poczucie, nie? Czy w sumie to się brało z poczucia, a to przekształcałem na logikę? Nieważne, ale to mówiłem już 2020-2021, potem 22 wybuchła wojna i teraz właśnie po roku czasu gdzieś oderwałem się od tego YouTube'a, te śmierci, pogrzeby, to wszystko. Po prostu przypomniało mi się, że rozmawiałem z Mateuszem i od razu napisałem SMS-a, co nowego poczułem, a z Mateuszem jeszcze muszę porozmawiać, bo nie widziałem się z nim, żeby mu wytłumaczyć właśnie, że widzisz, zobacz, patrz, rozmawialiśmy o tym rok temu i jest jedna rakietka i w Przewodowie była jedna i teraz kolejna wylądowała, 5 miesięcy na znalezienie czekała. I nawet nie trzeba było do tego wykrywacza metalu, nie? <laughs> Chociaż gdyby powiedzieli, to ja bym tam po lata poszukał tej rakietki, nie? <laughs> To takie żarty, nie? Dobra, słuchajcie, i tutaj właśnie napisałem takiego SMS-a, to jest w ogóle 2 czerwca, tak? Czyli miesiąc temu, 2 czerwca, bo dzisiaj jest 1 lipca. 7:03 napisałem. Rok temu mówiłem Mateuszowi, między innymi Mateuszowi, bo z różnymi ludźmi rozmawiam, że będą rakietki na Polskę spadać. Takie próby destabilizacji. No i były rakietki. A teraz myślę, że drony też. Bo to jest tak, że chyba rano się obudziłem i musiałem mieć takie poczucie, nie? A teraz myślę, że drony też, że drony też będą spadać. Że tak samo jak na Rosję, na Ukrainę, na Koreę Południową, to i na Polskę drony mogą spadać. Drony to znaczy się, no uważam, że dron to jest coś większego niż balon.
Czyli no, spadały rakiety, no to wszystko będzie spadać pomiędzy, tak? Będą drony, będą jakieś tam właśnie balony, mogą być jeszcze jakieś inne rzeczy, nie wiem, może jakieś takie samolociki bezzałogowe, no Rosjanie mają różne dziwne rzeczy, więc mogą tutaj po prostu wypuszczać i potem będą udawać Greka, że to nie oni, nie? No ja nie muszę udawać Greka, bo w 1/4 Grekiem jestem, <laughs> ale Rosjanie by już musieli udawać Greka, nie? Dobra. Słuchajcie, to takie poczucie po prostu 2 czerwca, tak, że stwierdziłem, że muszę to wszystko pokazywać, bo ten pogrzeb i śmierć w mojej rodzinie jakoś po prostu mam bardzo duże zaległości, nie? Mam SMS-y sprzed 2 lat, sprzed roku, sprzed pół roku, z Krzysztofem jest chyba z 80 SMS-ów i ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek to zrobię, chyba że to wszystko w książce, jakieś screeny umieszczę. A jak ktoś ma ochotę, to, no to będę powoli to robił dalej, tylko czasy idą tak szybko, że nie wiem, czy to kiedykolwiek obrobię. Dobra, tutaj jest kolejne poczucie właśnie, to 4 czerwca, zwróćcie uwagę, niedziela 4 czerwca. To też postanowiłem szybko znaleźć, bo pamiętam, że kilka razy takie coś się pojawiało. Zacząłem historię SMS-ów tutaj przeglądać w komórce, no i znalazłem pierwszy to 4 czerwca właśnie. To pokazuję dlatego, bo teraz w piątek wielka akcja była z Krzysztofem, że wielki kataklizm, gdzie tak naprawdę jest bardzo dużo poczuć, które jak ja bym obserwował taki kanał takiego Olafa, bym wziął te wszystkie poczucia, a słuchał dokładnie, co on mówi, to bym wyposzczególnił te wszystkie punkty i no i wtedy byłoby też można było zrobić wielki kataklizm. Nie wiem, czy taki jest. Być może nie, ale chciałbym wam tylko pokazać po prostu, że te rzeczy się przewijają już od miesięcy, tak? Czyli jak Krzysztof właśnie tutaj mówił w piątek, że wielki kataklizm i że coś tam z wodą, to zobaczcie, jakie ciekawe poczucie. Niedziela 4 czerwca, 11:39. Ja też przypomnę, że każdy, kto ma ochotę, jeżeli tylko będę dostępny w Gdańsku, zawsze można się ze mną umówić. Najlepiej gdzieś tutaj na spacer, na Starówkę. Jak ktoś jest spoza Gdańska, to najłatwiej jest się po prostu umówić pod fontanną Neptuna, czy pod Żurawiem, czy gdzieś tutaj na takich rozpoznawalnych miejscach na Starówce. I ja tutaj mogę od razu od mojego dobrodzieja telefon komórkowy po prostu pokazać. Tu są te wszystkie SMS-y zapisane i też ten najważniejszy, za który jest w ogóle nagroda 250 zł, tak, jeśli ktoś wskaże lepszy. Tutaj jest taki SMS właśnie, który dokładnie opowiada to, co rok temu się działo z panem Krzysztofem na 2 miesiące wcześniej, że pan Krzysztof mógł właśnie chwilę przed 5 maja stracić życie i tak dokładnie się stało. Jest to wszystko opisane na 2 miesiące wcześniej. I ten, no to są po prostu dowody, tak? To zostało opublikowane na YouTubie, w wizjach live, w filmach, w SMS-ach i chyba też na społecznościach, na jednym, na drugim kanale, więc jakby Jest to szeroko udokumentowane, ale chodzi o to, że to wszystko, co pokazuję, to jest jakby do zweryfikowania, tak? Tylko mój komputer tak zamula, że ja tutaj nie mogę jakby cały czas jakby robić takich filmów, że biorę jedną komórkę, nagrywam drugą komórkę, tak, i robię tam, pokazuję te metadane, no nie ma takiej możliwości, to jest zbyt czasochłonne, ja tu bardzo dużo czasu tracę, żeby w ogóle nawet takie coś zrobić, co teraz widzicie. Więc robię zwykłe tylko screeny i ograniczam się do omówienia materiału. I to spójrzcie, niedziela 4 czerwca, idzie susza. W tym roku się zacznie lub jej dostrzeganie. Lub jej dostrzeganie się zacznie. Przygotuj tutaj tego na wodę. Chodzi o to, że ja coś poczułem. To jest takie zdanie, które ja poczułem. To jest całość. To jest takie zdanie, które ja poczułem. Idzie susza, w tym roku się zacznie lub w tym roku zacznie się jej dostrzeganie. Przygotuj. Jakby tego nie poczułem, nie usłyszałem, jakby tak nie poczułem do końca, co to było, ale chyba tak domniemam, że zbiorniki, butelki na wodę. Przygotuj zbiorniki na wodę, przygotuj butelki na wodę, nie wiem, no ale coś takiego poczułem. 100 litrów na 2 miesiące, w nawiasie niecałe. Słuchajcie, nie wiem, no 100 litrów to wydaje się bardzo mało. Nie wiem, to chyba, że to jest tak jak Krzychu miał, że będzie żółta koparka i wody nie będzie. To może będę miał awarię tutaj na starówce, jeśli chodzi o wodę, to wam od razu o tym powiem. Ale wydaje mi się, że nie wiem, że... Nie wiem, jak to tłumaczyć, ale takie właśnie poczucie chciałem wam pokazać, bo ono bardzo ładnie koresponduje z tym, co 2 dni temu właśnie zaprezentował Krzysztof, czyli właśnie coś tam mówił o wodzie. No to jest coś takiego, tak, że z tą suszą to jest taki ostatni SMS, ale są też wcześniejsze, tak, przewidywania pogodowe na ten rok, są też te 50 stopni nagle, są też te, że w Ameryce tam jakieś 70-80 stopni, ale to jest niemożliwe, ja mówię, że to po prostu chodzi o to, że będzie więcej niż 50 stopni. I to właśnie na zachodnim wybrzeżu i teraz już wiemy, że w Meksyku są potężne upały ponad 40 stopni, więc to już zaczęło się powoli spełniać. Tam też były poczucia właśnie, że będą umierać, no i tam już w zasadzie w Stanach umierają, ale jeśli chodzi o to umieranie, że ludzie będą z powodu gorąca umierać, to raczej miałem na myśli Europę, tak myślę. I szczególnie Hiszpania i te rejony południowe. Dobra. Zobaczmy teraz jakby kolejny SMS. O, spójrzcie, tutaj jest ten, o, dziwne poczucie, nawrócenie pogrzebowe. To słuchajcie, to jest 2 dni przed, czy 3 dni przed wypadkiem członka mojej rodziny, który potem jakby skończyło się to gehenną i po ponad miesiącu ta osoba umarła, a jeszcze 2-3 dni przed tym wypadkiem właśnie miałem takie poczucie właśnie nawrócenie pogrzebowe. To oczywiście jest moje nawrócenie pogrzebowe, czyli pójście do spowiedzi i pojednanie się z Panem Jezusem, tak, przystąpienie do Komunii Świętej i też wiele innych rzeczy, których teraz nie będę poruszał. Dobra, i tutaj co mamy? Słuchajcie, 28 kwietnia, 23:08. Słuchajcie, po prostu gdzieś wpadły mi doniesienia medialne i nagle poczułem, zareagowałem i napisałem tego SMS-a. Ja go też chyba publikowałem tutaj wcześniej. Tutaj czytamy: w związku z oderwaniem głowy figury w Warszawie, niezależnie od tego, czy ktoś wierzy, czy nie wierzy, jeżeli nie będzie twardej reakcji, to później polecą prawdziwe głowy. I no co tu mogę powiedzieć? No po prostu 28 kwietnia, tutaj widzicie, tak? Urwał głowę figurce Matki Boskiej za obrazą uczuć religijnych, może coś tam. Oderwał głowę figurki, figurka Matki Boskiej bez głowy. Mają sprawcę. Trop doprowadził śledczych do 38-letniego obywatela Tadżykistanu, tak? Zebrane dowody pozwoliły prokuratorowi przedstawić mu zarzut publicznego znieważenia przedmiotu czci religijnej w postaci figury Matki Boskiej, a następnie jej uszkodzenia, czym obraził uczucia religijne innych osób. I to jest akurat dość ważne, bo tutaj sceptyk powie, że to po prostu nie istnieje, więc zostawmy ten temat, rakietki są ciekawsze albo susza. A człowiek, który uznaje, że jednak Pan Bóg istnieje, albo jakiś New Age'owiec, że powie, że pole istnieje, tak? To nawet jeżeli będzie protestant i figurka nic nie znaczy, no bo sama figurka nie znaczy, to jest tylko figurka. Ale chodzi o to, że ja tak postaram się teraz ogólnie przemówić, tak? Że tutaj nie chodzi o obrazy uczuć religijnych, że ktoś ma uczucia, a ktoś nie ma uczucia, bo w kraju pogan to nikt nie będzie miał żadnych uczuć religijnych i nic się nie zdarzy. Chodzi o jakby cały taki kontekst naszego kraju, Polski, że po prostu to jest nasza kultura od 1000 lat, to wszystko jakby idzie w taki sposób i po prostu przychodzą inne kultury i niszczą naszą kulturę, to wszystko, niszczą naszą kulturę, nawet jakby ateista może powiedzieć, nie no faktycznie, no, że on tam nie jedzie gdzieś tam, czy wysadzać posągów Buddy, czy rozwalać tam jakieś inne rzeczy. Czy my też nie robimy karykatur tam Mahometa, jak na przykład we Francji bawią się w taki sposób, ale tutaj przyjeżdża ktoś do nas i nam tutaj figurki rozwala, nie? To słuchajcie, to po prostu jakby tak mówiło moje poczucie, tak, że jeżeli nie będzie twardej reakcji, która by świadczyła o tym, że jesteśmy takim monolitem kulturowym, że jesteśmy silni kulturowo jakby, tak? Nawet jakbyśmy byli samymi ateistami, to jesteśmy po prostu kulturowo zjednoczeni, silni i swojego bronimy, a tutaj jest słabizna, nie? Ja nie widziałem jakiejś takiej twardej reakcji.
Zobaczymy, co się będzie działo, ale ja uważam, że to się już spełniło. Wiecie, bo często te przepowiednie spełniały się w taki ogólny sposób, taki mniej dostrzegalny, mniej spektakularny, ale się spełnia przynajmniej ten proces jakby postępowania tych wydarzeń. Ja już uważam, że to się właśnie spełniło w taki sposób, jak z tym Prigożynem i już z tym, co Wam prezentowałem a propos pana Krzysztofa Jackowskiego i tej audycji tego Czeczena, który mieszka w Polsce 19 lat i walczy z Rosjanami i mówił właśnie, że bardzo możliwe, że właśnie, czy wręcz jest to pewne, że właśnie planują po prostu zamachy w Europie, ale też w Polsce, bo Polska jest głównym wrogiem Rosji i najprawdopodobniej za pomocą właśnie jakichś wyznawców spod półksiężyca. Więc generalnie właśnie w taki sposób to się spełnia, tak? Spójrzcie na ten SMS, to jest jakby to wydarzenie było 28 kwietnia, tak? W związku z oderwaniem głowy figury w Warszawie w ogóle, czyli w stolicy Polski. Niezależnie od tego, czy ktoś wierzy, czy nie wierzy. Jeżeli nie będzie twardej reakcji, to później polecą prawdziwe głowy. A kto powoduje, że lecą prawdziwe głowy? Buddyści? Braminiści? New Age'owcy? Tak? Protestanci? <laughs> Czy katolicy? Czy... Rozumiecie, no, kto powoduje, że lecą prawdziwe głowy, nie? Słuchajcie, ja sam jestem przerażony tym poczuciem. Ja was przepraszam, że ja śmieszkuję, bo dla mnie to nie jest śmieszne, tylko ja mam taki sposób bycia jakby, nie? Że jak się tak troszkę nakręcę, to po prostu tak opowiadam, nie? Bo żeby zrobić taką audycję dla kilkuset osób, to nie wiem, ja tam się jakoś tak param z jakimś takim, wiecie, tu trochę wstydem, trochę tremą, trochę tym i tak muszę tak troszkę tutaj jakby wyzwolić tych uczuć, żeby w ogóle przemóc tą tremę, bo do dzisiejszego dnia się z tym męczę i no i tyle. Ale to już jest wpisane w koszty, po prostu jakoś opatrzność mnie przydusiła jakby przez te poczucie właśnie religijne moje, że muszę tak robić, więc jakby pomimo tremy i wstydu jakby staram się tę audycję po prostu cisnąć. I może tutaj przypomnę w tym momencie moje przekonanie jakby tak, że słyszałem słowa Pana Jezusa, który powiedział: głoś moją wiarę nieustannie, nim przybędę, więc gdzieś zawsze w mojej audycję będę wplatywał wiarę, tak, a w audycję z wiarą będę wplatywał też wydarzenia światowe, bo na tym polega właśnie prawidłowe właśnie takie czucie tych poczuć proroczych właśnie, że one są osadzone w rzeczywistości, tak. I tyle. I tak to właśnie postrzegam, że to jest osadzone w rzeczywistości właśnie w taki sposób, że tutaj pan 38-letni z odpowiedniego kraju, figurka Matki Boskiej, głowa, tak? Głowa Matki Boskiej w Warszawie, tak? Leży na ziemi, tak? Figura zwalona jakby, tak? I co? I nie ma twardej reakcji.
Mówi się tutaj o wyborach, o innych bajerach, ale nie w tym kontekście, tak? Ja też nie słyszałem jakby nigdzie, że pewnie były takie rzeczy robione, że nikt jakby nie myślał jakby, jak wam to powiedzieć, o Panu Bogu jakby, tak? Że Panie Boże, no tam ta figurka jest tylko figurką, ale gdzieś jakby ono to jakby symbolizuje i powinniśmy jakoś dbając o to wszystko jakby się nad tym pochylić, to mam wrażenie, że świat jakby nie pochyla się nad tym, nie? Że jego to nie interesuje. Z drobnymi wyjątkami to głównie nie interesuje i dlatego wtedy jakieś obce kultury będą nas tutaj po prostu miażdżyć i tyle. A jak to wygląda, to widzimy na zachodzie. No i tyle. No i każdy musi sobie odpowiedzieć na pytanie, w jakim świecie, w jakiej Polsce chce żyć. I tak widzę właśnie ten 28 kwietnia, tak? To jest jeszcze maj, czerwiec, to jest 2 miesiące temu. I zwróćcie uwagę, że mijały 2 miesiące i teraz właśnie ten Prigożyn, ta cała akcja i już takie głosy o tych właśnie, o jakichś ewentualnych, potencjalnych zamachach. Nie wiadomo, czy w tym roku, może w przyszłym roku, może Bóg da, że nic takiego się nie stanie. Ale generalnie to już jakby się ziściło w ten sposób, że same takie rzeczy są mówione na głos w mediach, tak? Plus później właśnie przez jakichś tam ludzi z Człuchowa czy innych, bo może inni też mówię, tam ich nie oglądam, więc generalnie to już się sprawdziło, tak? Że figura Matki Boskiej w Warszawie oderwana, reakcji brak i co? No i potem tak? Potem właśnie akcja z Prigożynem i teraz Białorusi i będziemy dalej. Później też wrócimy, bo z Prigożynem też jakieś kolejne ciekawe SMS-y znalazłem, one też były kiedyś publikowane. Warto jest je przypomnieć, bo to też jakby pokazuje, że te SMS-y, one są jakby nie kompozytowe, tylko jakby kompatybilne, że one są takie jakby zazębiające się, że one no, synchroniczne, nie <laughs> wiem jak to nazwać jakby, no, że one fajnie jakby, niezłe są te SMS-y, może wam powiedzieć, że kurczę, te natchnienie jakby ciekawie to konstruuje w ogóle, nie, że ten, tylko trzeba uczyć się jakby to dobrze jakby odczytywać, czuć jakby, nie. Dobra, to może tyle, to zostawmy, są tam jeszcze jakieś screeny? Nie, chyba już nie ma. To tyle, to może tak już zostawmy. Mam nadzieję, że nie będzie niczegoś takiego, że polecą prawdziwe głowy, chyba że to będzie symbol i polecą głowy polityków, tak, że stracą władzę czy coś, nie? To pewnie wielu ludziom, co najmniej połowie Polski by się spodobało, tak, gdyby poleciały głowy polityków, czyli by stracili swoje stołki. W tym sensie. Mam nadzieję, że to będzie w taki sposób, a nie w sposób bezpośredni. No ta susza, te butelki wody 100 litrów to też <laughs> nie mam pojęcia. Zobaczymy. I może to jest jakiś taki znak, że nie wiem, że ta woda na 2 miesiące, może warto jest takie małe zapasy wody mieć w razie czego, nie? Tylko 100 litrów, to ja wam powiem, no 100 litrów to ledwo jeden człowiek się napije, nie? To niczego się nie podleje, a nic się nie zrobi, a niczego się nie umyje, tylko do picia. Może to o to chodzi, może jakieś tam małe 100 litrów trzeba mieć po prostu, żeby samemu pić, żeby tam gdzieś się nie wysuszyć. Kurczę, nie wiem. Że co, zatruta byłaby woda, by nie można było pić jakieś ujęcia wody. Zatrucie ujęć wody to jest smutne, to jest niezwykle łatwe, nie? To jest w ogóle... Kiedyś był taki program w latach 90. na Discovery, jak w górach rosły roślinki, można pójść, zmiażdżyć, wycisnąć sok, po tygodniu się robi jakaś mega trucizna i można ten, nie? No takie rzeczy, jak ktoś jest kumaty, to może bardzo szybko zrobić. I ten, no nie wiem, no myślę, że tak, że no aparat państwowy musi się rozbudowywać w tym sensie, żeby jakoś zapanować nad tym wszystkim i dać radę, dać odpór właśnie tej całej hybrydowej akcji, jaka jest na nasz kraj i będzie jeszcze potęgowana w najbliższych latach. Dobra, to może to wszystko. Zostawmy to już. Dzięki za uwagę. Czy balony, czy drony, czy rakietki. Jak to będzie, zobaczymy. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem. Pozdrawiam ateistów i wszystkich innych, a ja po swojemu powiem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem. Cześć.
Drogi widzu, jeśli podczas słuchania tego materiału poczujesz, że ta cała praca ma sens i najdzie cię natchnienie, by odwdzięczyć się, pod każdym filmem znajdują się namiary do przelewu. Wszystkim dotychczasowym darczyńcom bardzo dziękuję. Każda kwota jest na wagę złota. Wszystkie znajdujące się tutaj wizje i poczucia są darmowe, a każdy datek jest wolną wolą każdego z Was. Bardzo dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie, z Panem Bogiem. Hej!